Rydzyk znów wywołał ogromne oburzenie w sieci. Tematem przewodnim po raz kolejny są pieniądze. Okazuje się, że jeśli obywatele dadzą je dyrektorowi Radia Maryja i Telewizji Trwam, mogą liczyć na prezent od partii rządzącej. Rydzyk ponownie wywołał burzę w mediach. Kontrowersyjny redemptorysta po raz kolejny udowodnił, że łączy go wielka przyjaźń z partią Prawo i Sprawiedliwość. PiS wpadł na oryginalny pomysł, aby zachęcić obywateli do finansowego wsparcia fundacji, którą kieruje dyrektor Radia Maryja. Zbliża się okres składania PIT-ów do Urzędu Skarbowego. Każdy obywatel ma prawo przekazać 1% podatku na dowolnie wybrany cel. Jednak Prawo i Sprawiedliwość zachęca, aby beneficjentem pieniędzy podatników stała się Fundacja Nasza Przyszłość, której właścicielem jest Rydzyk. Rydzyk zbiera pieniądze na swoją fundację w podstępny sposób. Dziennikarze Wirtualnej Polski ustalili, że w biurach poselskich i senatorskich Prawa i Sprawiedliwości można rozliczyć PIT za darmo. Warunek jest jeden: 1% podatku zostanie przeznaczony na organizację ojca Rydzyka. Jest to praktykowane przez pracowników biur PiS od wielu lat. Media dotarły do jednego z biur poselskich PiS. Okazuje się, że jeden z pracowników pomaga obywatelom rozliczać PIT. Robi to całkowicie za darmo, więc może się wydawać, że to szlachetny gest ze strony polityków. Jest tu jednak ukryty pewien haczyk, PIT zostanie rozliczony za darmo, jeśli 1% podatku zostanie przeznaczony na Fundację Nasza Przyszłość. Z pomocy biura w wypełnianiu PIT-ów korzystają głównie osoby starsze, które nie potrafią samodzielnie poradzić sobie z wypełnianiem rubryk.
W efekcie tego procederu wiele osób traci szansę, aby zdecydować, na jaki cel chciałoby przekazać symboliczną kwotę. Na skutek pozornie szlachetnego działania polityków, Fundacja Ojca Rydzyka wzbogaciła się w znaczący sposób. 2 lata temu na jej konto wpłynęło 5 milionów złotych. Przyjaźń ojca Rydzyka z politykami PiS trwa. Przyjaźń kontrowersyjnego duchownego z partią rządzącą nie jest tajemnicą. Ojciec Rydzyk od wielu lat jest utożsamiany przez opinię publiczną z konkretną partią polityczną. Jest również znany ze swojego zamiłowania do luksusu oraz niezwykle przedsiębiorczego podejścia do życia. Tym razem postanowił w dość sprytny posłużyć się partią rządzącą, aby zdobyć środki na swoją fundację. Czy jednak darmowe wypełnianie PIT-u nie jest przekupstwem w stosunku do obywateli? Każdy przecież ma prawo wybrać beneficjenta 1% swojego podatku.